Cześć, tutaj grzybowe wędkowanie. Jedziemy na ryby, mamy piątą dwie. Dzisiaj spróbujemy tutaj tak na lokalnym łowisku połowić troszeczkę. Dzisiaj postanowiłem na ryby jechać troszeczkę szybciej, żeby złapać te pierwsze promienie słońca, jak słoneczko będzie wstawać, zobaczyć, co się wtedy w wodzie dzieje. Myślę, że właśnie taka pora będzie najbardziej optymalna, gdy się zacznie robić cieplutko, ryba jeszcze nie będzie się szła wygrzewać w wiosennych promieniach słońca, tylko będzie gdzieś tam jeszcze przy dnie żerowała, może uda się akurat wtedy coś ładnego wyciągnąć. No zobaczymy, oczywiście łowimy na MethodFeeder, zobaczymy, co z tego będzie. Dzisiaj na mojej głowie taki malutki gadżecik, jest to latarka Olight Perun 2. No dzisiaj pierwszy raz inauguracja tego gadżetu nad wodą. Wiadomo, że już nie ma takiej totalnej nocy, tylko raczej świta. No ale chciałbym wam pokazać mniej więcej, co ta latarka potrafi, a naprawdę potrafi bardzo dużo. Co mi się podoba? Przede wszystkim tryb księżycowy, to on daje tylko taką lekką poświatę, przez to można spokojnie chodzić nad wodą, nie płosząc ryb. Działa on tak przez przytrzymanie włącznika. Daje on mniej więcej tylko taką malutką poświatę. Następnie można przejść w tryb słaby, średni, mocny i taki tryb super, który świeci tylko 2 minuty, ze względu na to, że latarka się dosyć nagrzewa, więc świeci 2 minutki i potem przechodzi właśnie w taki tryb maksymalny. Jak chwilę ostygnie, można znowu włączyć ten tryb super i wygląda on tak. Naprawdę, naprawdę super oświetla.
Naprawdę latarka jest świetna, w szczególności właśnie dla wędkarzy, dla osób, które lubią takie outdoorowe klimaty. No, myślę, że polecam ją każdemu, kto szuka mocnej latarki, latarki, która potrafi tak samo wytrzymać spokojnie całą nockę bez wymiany baterii. Myślę, że jest to produkt naprawdę warty swojej ceny. Ja jak najbardziej go polecam. Dzisiaj moim przepisem na sukces będzie zanęta Genlock XXL. Będę stosował czystą zanętę, bez glin wędkarskich, ze względu na to, że temperatura wody się zdecydowanie ociepliła, a to łowisko nie jest zbyt głębokie, nie będę rzucał gdzieś daleko, także wystarczy czysta zanęta bez użycia żadnych glin wędkarskich. I tak wygląda moja zanęta. Dzisiaj ona nie jest przetarta przez sito. Mamy takie dzisiaj, powiedzmy, rekreacyjne łowienie, nie jakieś tam zawodnicze, dlatego szkoda czasu, łowimy. Powiem szczerze, że bardzo polubiłem tego typu formy do podajników. Są one bardzo fajne i proste w obsłudze. Wszystko, powiedzmy, tutaj działa na sprężynce, wysuwa się ten pomarańczowy element, przez co nasz podajnik jest zawsze idealnie odciśnięty i schludnie i estetycznie wygląda w wodzie. Plusem formy jest też to, że zanęta formowana jest całą swoją powierzchnią, przez to przez całą swoją powierzchnię jest dobrze dociśnięta i nie spada z podajnika. I mamy hol.
I rybka w podbieraku. Jest pierwszy karpik. Działamy dalej. I oczywiście wraca do wody. Minęło 15 minut od ostatniego brania. Powiedzmy, że jestem niecierpliwy, lubię przerzucać feederem, dlatego czas przerzucić. No i trafiłem, bo akurat miałem wrzucone praktycznie rzecz biorąc w zaczepie. <clears throat> Niekiedy jak się długo nic nie dzieje w wodzie, warto sprawdzić, czy wszystko jest w porządku z naszą przynętą, żeby nie było potem niemiłych niespodzianek. I w dodatku moja przynęta była, jak sami widzicie, dość poważnie zamotana. W tym wypadku zauważyłem, że ryba posiada oznaki pleśniawki, także miejsce, powiedzmy rany, zdezynfekuję środkiem dezynfekującym, żeby wypuszczana ryba szybciej wróciła do zdrowia. Wiadomo, że nie zrobiliśmy tego my jako wędkarze. Ryby nieraz po zimie chorują, także musimy dbać o nasze rybki.
Dezynfekcja zawsze pomaga i jest dobra dla naszych ryb. Od początku moja taktyka była taka, że na jedną wędkę będę łowił na jakiegoś dumbbellsa, waftersa, a drugą będę łowił na robaczki. Tu w tym wypadku jak zawsze pinkę. Tyle, że widzę, że dzisiaj naprawdę na pince nie rusza się totalnie nic, natomiast większość brań mamy na dumbbellsa masłowego. Także postanowiłem przerobić drugą wędkę także na igiełkę, żeby założyć jakiegoś dumbbellsa. Chciałbym Wam teraz zaprezentować drugi, myślę, że taki najprostszy sposób montowania zestawów z igiełką. Od czego zaczniemy? No na pewno potrzebujemy igiełki. Igiełki stosuję dwa rodzaje igiełek. Jedna to jest 0,6 cm, czyli 6 mm, druga to jest 10 mm, czyli 1 cm. W tym wypadku powiedzmy łowię na 8 mm dumbbellsy. Także myślę, że tutaj ta mniejsza igiełka będzie wystarczająca. One naprawdę fajnie trzymają, nie ma tutaj problemu, żeby przynęta spadała w jakiś tam sposób. Pewne trzymanie jest tej przynęty, także tutaj problemu, jeżeli chodzi o spadanie przynęty z igiełki, nie ma. I już demonstruję, jak to robię. Przekładamy igłę na żyłkę, nakłuwamy ją. Następnie robimy pętelkę, paluszek, raz, dwa, trzy i przewlekamy przez pętelkę. Wychodzi piękny ósemkowy węzeł. Zaciągamy, można delikatnie zwilżyć go, by się ładnie domknął. Dociągamy i jest gotowe. Tak wygląda nasza igiełka już na żyłce. Oczywiście nadmiar odcinamy. No i mamy gotowca. Teraz przystępujemy do wiązania haczyka, czyli mniej więcej ilość potrzebnej żyłki odcinamy. Teraz tak, haczyk. Haczyk, który mamy, przewlekamy od strony podstawy haka, a nie od podstawy, a nie od strony grotu. Czyli tak jak tu widzicie, żeby igiełka elegancko dochodziła do Kolanka haka. Mniej więcej tyle. Odległość tutaj, bo najlepsza jest taka, żeby po prostu była na równo z kolankiem haka. I tutaj już standardowy węzeł bez węzła, czyli 10-15 razy. Moim zdaniem spokojnie wystarcza. I przewlekamy od strony grotu. O. I tak mamy gotowy haczyk z igiełką. Oczywiście tutaj na końcu kolucho, tak żeby sobie dopiąć do swojego zestawu, w zależności od jakiego tam, jaki macie łącznik, czy tam powiedzmy wersja z gumeczką, czy zwykły taki na zwykłe kolucho, no to już od waszych preferencji zależy. Ja osobiście preferuję do Methodfeedera krótkie przypony i taki myślę, że jest też zamysł całej tej metody. Ja osobiście stosuję przypony, jeżeli chodzi o łowienie na wszelkiego rodzaju dumbbellsy, waftersy i inne pop-upy, to jest zazwyczaj 7 cm, maksymalnie 10 przypony. Słuchajcie, dzisiaj naprawdę branie za braniem. A teraz wydaje się, że będzie coś większego. Chyba że znowu pod brzegiem ucieknie, bo też tak może być. Zawsze jest tak, że jeżeli ryba weźmie już troszeczkę powietrza, to na 99,9% jest nasza, chyba że się coś wydarzy już pod samym podbierakiem, ale w większości przypadków to jest już wtedy strzał w dziesiątkę. Jest kolejny karpik, tym razem ładniejszy.
I tak samo. Do zobaczenia, kolego. Mamy kolejne branie. Znowu truskawka okazała się strzałem w dziesiątkę. Wow, wow, wow. O jaki złośnik. I tym razem, no truskaweczkę, skusił się amur. Wow, wow, wow. Dosyć ładny amurek. I tym razem ładny amurek melduje się. No, gdzieś mi niestety znikła. Patrzcie na to, nawet widać, jak jeszcze w pyszczku ma jakąś roślinność drobną, czyli amurek podczas żeru. Powolutku, powolutku. A ładna rybka. I oczywiście wraca do wody. Jeszcze raz jaki piękny. Jest kolejna ryba.
Teraz ananasowy pop-up i linek. Tak jest. I taki oto malutki linek skusił się na naszą przynętę. Widzicie? Kuleczka ananasowa. I mamy kolejny hol. A, jak muruje. Jak mordeczka muruje. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, bo mi namotasz. Skurczybyku. O. Tak wrócisz do wody. Jest kolejny karpik. Brat bliźniak tego pierwszego, drugiego, trzeciego. Także widać, że większość rybek jest takich rozmiarów. I oczywiście wraca do wody. No niekiedy trzeba wstać z kosza i przejść kawałek, żeby zaczep odpuścił. Ale rybka jest naprawdę konkretna. Przynajmniej się tak wydaje.
Tak jest. No i powiem wam, że się wydawało, że rybka jest konkretna. Normalny karpik. Nawet bym powiedział, że karpik z takich mniejszych karpików. Ale każda rybka cieszy. Oczywiście do wody. I do następnego razu. No i słuchajcie, tak mija południe. Jesteśmy tutaj od 5, także na dzisiaj wystarczy. Naprawdę dzisiejszy dzień obfitował w piękne brania, dużo ładnych rybek. Zdecydowanie, zdecydowanie jest to udany dzień. Na początku zimno, jak to zwykle rano. Później zrobiło się troszkę cieplej, teraz wietrznie. Nie przeszkadzało to, żeby pociągnąć parę fajnych sztuk, żeby było wesoło. Serdecznie zachęcam Was do zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem. Serdecznie zachęcam do zostawienia obserwacji z dzwoneczkiem, żeby moje filmiki nie uciekły gdzieś w otchłani internetu. Zachęcam także do komentowania mojego filmiku, żebym wiedział po prostu, co Wam się podoba, co nie, co zmienić, jakie tematy poruszyć. Także zachęcam, konstruktywna krytyka zawsze jest mile widziana, także zachęcam do komentowania. No i co, myślę, że to dzisiaj na tyle. Do zobaczenia następnym razem nad wodą. Cześć! Halo? Jesteś tam? Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę.